Nasza wspaniała drużyna, pochwalcie się sukcesami.
B I M Budownictwo Cyfrowe, brązowy medal.
Spodziewałaś się?
Mm, troszeczkę. <laughs> Ale i tak było to bardzo miłe zaskoczenie.
E, Hotel Reception, e, drugie miejsce, srebrny medal.
Spodziewałeś się?
Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy.
Mistrzostwa Europy w elektronice i prototypowaniu. Zupełnie się nie spodziewałem. Myślałem, że może się uda podium, ale na pewno nie złoto.
I co teraz?
No, zobaczymy.
Teraz na rozwój, no dalsze plany to EuroSkills, WorldSkills Lyon w następnym roku, a plany zawodowe, no to dalej szlifujemy swoje doświadczenie i umiejętności w pracy na co dzień.
Czyli złoto w Lyonie.
Tak, złoto w Lyonie, kolejny cel.
Odnieśliśmy potężny sukces. Mamy naszych bohaterów, młode talenty z Polski. Zdobyli trzy złote medale, jeden srebrny, trzy brązowe. Poszerzamy pasmo naszych sukcesów. Już nie tylko obsługa hotelowa, już nie tylko gotowanie, już nie tylko florystyka i spawanie, ale również wysoko stechnologizowane zawody. Jesteśmy dobrzy we wszystkich konkurencjach, tych tradycyjnych, rzemieślniczych i tych stechnologizowanych.
Jeszcze do mnie nie doszło. Coś, że tak powiem, czułem w kościach, że może będzie podium, ale na pewno nie spodziewałem się tutaj złota. Także bardzo się cieszę. Przygotowanie w sumie przygotowałem się, można powiedzieć, całe życie.
Osoby, z którymi współkonkurowałem, brały już udział na zawodach World i były w przygotowaniach kilka lat. Ja miałem na to rok, poświęciłem tysiąc godzin. Nie spodziewałem się totalnie, że będzie pierwsze miejsce.
W planach na pewno po pierwsze jest skończenie Politechniki. Bardzo to lubię, także myślę, że jeszcze nie jedną elektroniczną rzecz stworzę.
Rozwój rodzinnego biznesu, w który zakres wchodzą maszyny skrawające, czyli to, w czym brałem udział, ewentualnie stworzenie własnej firmy na nowo. Myślę, że podążę w tym kierunku i chciałbym również zostać ekspertem w kategorii frezowania.
Poznałem mnóstwo ciekawych osób, poniekąd kolegów po fachu. Z tych zawodów zabiorę kilka nowych znajomości. Tutaj z kolegą z Kazachstanu oraz z Słowacji.
To przyjemna atmosfera, nie było między nami takiej rywalizacji wrednej, było naprawdę przyjemnie. Wszyscy podchodzili z uśmiechami i życzyli sobie powodzenia. Natomiast same przygotowania poprawiły mi na pewno umiejętności miękkie.
Każdy medal tak samo smakował, ponieważ ta radość całego zespołu, tak jak słyszeliśmy przed chwilą, okrzyk jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, sztab ludzi, bo cały team, który przygotowywał zawodników, zaczynając od biura, które organizowało całe przedsięwzięcie, kończąc na trenerach, oczywiście ekspertach, psychologach, nawet osoby, która dbała o dietę czy sen, więc wiele składników zadziałało, że dzisiaj odbieramy medale. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.